Wit- Siemano, portal numer dwa, gameplay numer cztery.
I dwa te same pojeby.
Wita... Dwa te same pojeby, tak, Mokrzyderca z, z dowodu Krzysztof, wita was i Nomad.
I Nomad.
Z dowodu nijaki.
Nomad. Zwany też Aronomad.
<laughs> Tak jest, rozpoczynamy kolejny gameplay. No i koniec pierdolenia.
No i co mam teraz zrobić? Tam są drzwi. Aha, już wiem. Chyba. Nie, nie wiem. Nie pchaj mi się do portalu.
<laughs> Dobra, weź ty stwórz tam na górę, bo musimy wyskoczyć, wiesz?
Mhm.
Zeskoczyć.
No dobra. Teraz ty musisz stworzyć tam na dole.
Tak, tak, geniuszu, tak!
Einsteinie pierwszy. No śmigaj.
No ale <laughs> źle zrobiliśmy.
Panie przodek, panie przodek.
Dobra, utwórz mi tutaj na dole.
Nie. <laughs>
<laughs> Dzięki. Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo, wypchaj się teraz. <laughs> Coś ty zrobił.
Co, nie udało się?
Ty utworzysz ten...
Aha! No, sorka.
Hmm. Einstein, Einstein, ale człowiek.
Einstein. Jup.
Łap mnie, kurwa!
<laughs> Aż i, iskry ci poszły z dupy, <laughs> nie wiem, co to oznacza.
To dopalacz taki, wiesz, nitro.
Jakie... Aha. Oh my godness, jaka dziwna komnata.
Tak.
Tajemnic. Jak z Harry'ego Pottera. Czytałeś go? Tak, całego!
Oczywiście.
<laughs>
Harry Potter to jest moja, wiesz, kurczę, Biblia.
Ja pierdolę.
<laughs> Śmiech. <clears throat> Co teraz? Einstein.
Nie mam stary pojęcia.
Einsteinie.
Wow! Naciskam magiczny przycisk. Yeah, udało się. Teraz ty naciśnij drugi.
Dało? Nie dało. Ja mam tam gdzieś na górę się dostać, stary. To nie jest śmieszne.
No kombinuj, ja już, ja już się tu dostałem.
<laughs> Co?
<laughs>
To jak ja mam się tam dostać, jak tam nie ma żadnego do utworzenia portala?
Nie wiem, kombinuj, kurwa.
To jest śmieszne. It's not fucking funny. At all.
No ale no.
A fuck, nie da rady.
No tam na górę to jest proste się dostać.
Stój, kurwa, ja tu myślę. Ty patrz na, na tabie. Tu myślę. <laughs> Myślę, myślę i nic nie wymyślę.
<laughs> Pomóc ci w myśleniu?
Eee, lepiej, żebyś nie pomagał.
To jest, skoro tak mówisz. Okej. Poska- poskaczę sobie.
No patrz, ktoś tutaj... To nic nie da. Czekaj. A czekaj, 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 czekaj.
To wyskocz tam na górę do mnie, tam gdzie ja byłem.
Ty mi musisz stary portal otworzyć.
No zaraz się otworzę. Musisz być w tym miejscu i skoczyć tu na dół, wyrzucić cię tu tędy. Bardzo proste.
Ale jak ja, ale jak ja tu otworzę portal, skoro będę tutaj, nie?
Proszę cię bardzo, leć na górę.
Nie, nie. No.
No. I teraz w, i teraz w tym miejscu utwórz portal.
Tego
I wy, żeby wyskoczył z czerwonym. Kumasz?
Aha!
No.
A kumam. A na to nie, o tym nie pomyślałem.
<laughs> Jaka menda! Oh my godness! <laughs> Dobrze, nagrało się! <laughs>
Nie, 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 nie wiem, gdzie była góra, gdzie dół. Fuck off.
No.
No to są portale tak pojebane. Patrz, nie, dos nie doskoczę.
Musisz, jeszcze raz. Im większa mas masza, masę masz, wiesz, i szybkość.
Masza, masza.
Jeszcze. Masza, masza, no. Orze- Orzechowo-kakaowa na tort.
<laughs> Pasza. A, już nie da rady. Czekaj. Pa.
No widzisz, jaki ty jesteś ułomny.
<laughs> A, trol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 o. <laughs> Trolujemy gameplay.
Ani deka piwa więcej.
Ja już kurwa piąte piję. Nie no, ja, no okej, tak.
No.
Ale
I kilka razy się przetocz.
to raczej nic nie da.
Jeszcze troszkę. No jak nic nie da. Podstawowe prawa fizyki. No i, i no jeszcze raz. Coraz wyżej. No i teraz siup.
To nie dam rady.
No jak nie? Nie denerwuj mnie.
Normalnie nie. No nie da rady. Muszę jeszcze bardziej, no widzisz, że nie doskoczę.
No to co jest nie tak?
Nie mam pojęcia.
To ja idę.
Tutaj pasuje jakiś... A czekaj, już wiem, wiem, już wiem, już wiem, już wiem. To jest, to nie jest na twoją główkę, kurwa.
No, pokaż geniusz, coś wymyślił.
Pokażę ci, geniuszu. Geniuszu. Tylko czekaj, do którego ja portala lecę teraz.
<laughs> Wspaniały gameplay.
Patrz teraz, kurwa, widziałeś to?
<laughs> Ale przypierdoliłeś. <laughs> Dobra, teraz ja niepotrzebnie tam schodziłem, muszę się dostać.
<laughs> Mówiłem ci, trzeba pomyśleć zdrowo. Trochę trzeba pomyśleć.
Weź mi utwórz tu portal stary, żebym... O nie, czekaj. Żebym tam się dostał.
Na dole? Nie. Czy ty chciałeś?
Eee... A nie, dobra, sam już. Dobra, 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 popierdoliłem. No, jestem.
No i ta kulka wpada.
No. Sorry na chwilę.
Już tam... No... Jakieś problemy chyba. Bo chyba...
Dobra, już jestem.
Zawiechę złapałeś?
Nie zawiechę, złapałem drobne problemy techniczne, tak zwana rodzina. Kurwa, oczywiście muszą przechodzić tędy, kiedy, wiesz, nagrywam, nie?
No, a, no.
Cały dzień mieli na to, ale nie!
<laughs> Tylko wtedy, jak zaczynasz gameplay nagrywać.
Kurwa. Tylko wtedy, tak. Ej, chuj.
No to chuj, stary.
Dobra jest. Wpierdalaj się w tą kapsułę.
Łączymy się z... No przecież jestem. Łączymy się z tobą w bólu i żałobie. <laughs>
Tak. Już mi kurwa jądra wykręciło w lewą stronę.
W środka.
Tak. <laughs> Implodowały. <laughs>
<laughs> Otworzyła się czarna dziura.
Tak. I zasysa teraz wszystko do środka.
Teraz
No.
jak tam z czasem?
No, no jest, która jest godzina? dwadzieścia, dwadzieścia po siódmej.
No, to trzeba.
<laughs> Dobra, to nie pierdol, kogo to obchodzi.
No, żeby odcinki były, wiesz, porówno robione. Kto to będzie potem oglądał? Jakieś kurwa półgodzinne, wiesz, pierdolenie, szupenie. I co teraz robisz?
What the fuck?
O wiesz, jak będziesz przelatywał już tędy.
What the fuck? No, gdzie, co? Aha. Ale jak ja mam teraz się tak wybić? Strasznie daleko. Ja dziś muszę skoczyć sobie. Bo to jest jakaś platforma. Co to kurwa? Patrz, podskoczysz i ci się portal dezintegruje.
No ja wiem, a, a ten przycisczek.
Ja ci tutaj stworzę, no i skocz teraz, patrz.
Aha.
Ej. No teraz zrobić. Nie wiem.
<laughs> What the fuck?
Widzisz, jak ja przejdę, to się dezintegrują te portale. To jest ta, ta, ta taka siatka.
A... Mm,
Hmm. No i to nic nie da.
czek.
No i patrz. To nic nie da.
No nie, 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 bo tu nie ma siły uderzenia.
Ja wiem, stary, wiem, wiem. To ty musisz zrobić. Wiesz co zrobisz?
Słucham cię.
Utwórz portal na górze i na dole.
No.
Jak będę przelatywał przez który portal, musisz sobie obliczyć i wtedy szybko dajesz tutaj, tworzysz portal i wtedy wylecę kurwa z sił.
Dobra, je jedziesz.
<clears throat> Rololololo. O, za... E,
<laughs> Zapom <laughs>
Co to było?
Zapomniałem wcisnąć przycisku, sorry, kurwa.
Fuck you. <laughs> Wiedziałem, że specjalnie zrobiłem.
<laughs> No.
No. I wciśnij ten przycisk pierdolony.
Dobra.
I jeszcze się, żebym się rozpędził. Jak ty się...
<laughs> Sorry, jeszcze raz, no skacz.
Przycisk ciśnij.
No.
Czekaj.
No już, skaczesz, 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 no na co czekasz, kurwa?
Przycisk. Czekaj.
To już teraz nie... No dobra.
Niech się rozpędzę trochę, nie? Oh yeah, baby.
Yeah, udało nam się! Kurwa. Prawie jesteśmy.
Co się dzieje? Aha, teraz ty to masz. A wiem, ja to ja tobie teraz tworzę.
To będzie chamsko.
Czekaj, czekaj chwilę. Musisz się rozpędzić.
Wow!
Ło. <laughs> Kurwa.
<laughs> Ale jazda!
Bo, bo się kurwa tak rozpędził, że nie mogłem wyczuć tego. Dawaj jeszcze raz. No, go, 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 go.
No, naciskaj, naciskaj, naciskaj!
Yeah! <laughs> W drzwi nie wyje, nie trafił drzwi.
Udało się! O dziwo, zaskakująco szybko nam to poszło.
No. Niż zwykle.
No.
Kurwa, nie mogę trafić.
Dziwnie, dziwne masz ruchy i po alkoholu. Dziwnie mówisz.
Harlem Shake, baby. <laughs> Czekaj, tu drugie na mnie czeka. <laughs>
Co druga? Jakaś dziewczyna?
Puszka.
A, tak ją nazywasz?
Nie.
Puszka?
Tata, jasne, pełne.
<laughs>
<laughs>
Jasne, nie, nie wolisz jasne, nie mulatki, tak?
Eee, o, brunetki też mogą być, ale jasne to są jasne.
No. Ty, stary, dziękowałem już tym widzom, czy nie?
E, no możemy podziękować za oglądanie do tego i że słuchacie.
No, y, nie, za pierwsze, za pierwsze, za pierwsze komenty, nie? Pod pierwszym epizodem z Portala dwa.
O!
Dokładnie trzem YouTubeowiczom.
Mówiłeś.
Nie, nie mówiłem.
Mówiłeś.
Mówiłem?
Mówiłeś!
Jesteś pewny?
Tak.
Na pewno?
Tak.
No to jakbym nie mówił, no to powiem.
Znaczy się nie, że
Kuba R P R, Wilczyca, Sandrix i Albe, Alp X X Y. Thank you, thank you, thank you, thank you, bye.
nie daj się tak, zaraz.
Dobra, dobra, koniec, koniec pierdolenia, dobra, idziemy, idziemy, idziemy.
<laughs>
Co to jest? Tutaj coś trzeba nacisnąć, coś trzeba dać, dobra.
Tam kulkę trzeba tą jakąś. No nie wiem skąd ją... A tutaj to znowu to samo trzeba będzie zrobić.
O, przycisk.
Się rozpędzić. Teraz ty lecisz. Ja pierwszy leciałem, teraz ty lecisz. Tam idź. O kurwa, gdzie ty jesteś?
Idę, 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 idę.
Aha. Gdzie jest to, żeby cię wyrzuciło w powietrze? Właśnie. Aha, tutaj jest, dobra, okej, widzę.
Wow, nabieram prędkości.
Aj. Wybierasz... A, już, tak? Okej. A, źle zrobiłem.
No, no raczej.
No nie moja wina. Ja nie patrzę, który ty ten, ja na dole muszę czekać na ciebie.
Mhm.
Aha, czekaj, tędy muszę.
Tak, dookoła, bo inaczej portale nam tutaj zanikną.
No dobra, dawaj.
Lecę.
Lecę.
Lecim na Szczecin. Dobra. Ja pierdolę.
Kurwa, znowu. Powiedz, kurde, w który będziesz teraz <laughs> leciał.
<laughs> Żartujesz.
No nie. No bo ja inaczej nie wyczuję, stary.
Czekaj, to może zejdę. Jeszcze nie, nie, nic nie rób. Może...
Ja patrzę z swojej perspektywy więcej.
Teraz! No.
Oh yeah.
Udało się.
I teraz co mamy zrobić? Kliknij na ten przycisk, żeby tą złapać kulę.
Ja tu naciskam właśnie.
Tą kulę musisz złapać. Teraz idź po nią. Bo ja tutaj stoję na przycisku, a ta podłoga się zawali, jak przestanę ją trzymać przycisk. Dobra.
Mamy kuleczkę.
No i koniec. No i proste. Aj chuj.
Spi...
<laughs> Już nie mamy.
<laughs> I po chuj. <laughs>
<laughs> Już nie mamy kuleczki.
Kurwa, po kuleczce. <laughs> Ja pierdolę. No nie, uczymy się, nie?
Już kuleczki. Już się nacieszyłeś nią?
No, jazda.
Czekaj, yy, pomarańczowy.
Ale fajna była.
Yy, ale co z tą kulką trzeba zrobić potem?
Wypierdolimy ją do portala.
Jej nie przyniesiesz, czekaj. Jakiego kurwa portala? Gdzie ty tu masz jakiś portal?
No nie wiem.
Aha, wiem, wiem co zrobisz. Podskocz i mi ją, ja ją złapię w tym. Kurwa!
<laughs> Teraz to ja idę.
<laughs> Weź.
<laughs> Ja.
<laughs> No, dajesz.
No.
Łapaj, łapaj, o. To jest praca zespołowa, <laughs> tego się nie nauczycie, kurwa, gdzie indziej. Tylko na naszych gameplayach.
Tak jest.
No i okej.
Dobra.
No i co, zaczyna, kończymy dzisiaj?
Myślę, że kończymy. dziesięć minut prawie jest na czasomierzu. Fajnie się grało, dziwnie, o dziwo nie było żadnej wtopy, większej.
Zapraszamy. <laughs> No. A jak świetnie.
Dobra.
No, zapraszamy was do kolejnego odcinka.
No, chodzi o to, żebyście komentowali, niekoniecznie subowali, jeśli wam się nie podoba i tak dalej, wiadomo, nie chodzi nam o suby.
Tak, w ogóle nie oglądajcie tego kompletnie, kurwa, tylko wyłączcie przeglądarkę albo zresetujcie, kurwa, zróbcie format dla.
Tak, nie instalujcie Java w ogóle do YouTube'a, żebyście, kurwa, <laughs> nie, nie oglądali filmików. Zwykły koment wystarczy, dobra. Typowie wiecie, nie?
Trzyma.
Nie kręćcie, kurwa, pedały więcej, no. Naraz ja. <laughs>